Siemano widzowie, dzisiejszy odcinek będzie z takiej gry The Nun. Ta gra kiedyś się nazywała Evil Nun, ale ją przełożono na, The na, na Evil Nun. No zmienili nazwę po prostu. I to jest rok dwa tysiące osiemnasty i tą grę zrobili. I ja nagrywam najstarszą wersję tej gry akurat. Bo ja już nagrywałem z Evil Nun, jak te maski układałem, nie? No to, to, no to to jest właśnie ta gra i... Tylko że to starsza wersja jest, nie? I to inaczej kiedyś wyglądało. Ale może, no, możecie kojarzyć tą grę, ale dobra. Mamy kabelek, więc pójdziemy sobie zamontować. Jest nasza zakonnica, ona kiedyś inaczej wyglądała, taka niższa trochę była. No czemu ona tak szybko biega na tym normalu? No ja tą wersję akurat na Google pobrałem, nie? Akurat tam nie wyskakiwało, że to może być wirus, nie? Ale to też może być wirus, ale raczej nie, bo to nic mi nie pokazywało. No to raczej to nie jest wirus. Dobra. Zakonnica nas goni, to musimy teraz takiej karty poszukać, na której będzie ta szafka i tam będą nożyczki i i obetniemy te skrzydła. Tak robiliśmy w Evil Nun w tą maskę, nie? A to jest akurat do ucieczki potrzebne. Więc dobra. Okej, mamy ten kocyk, więc go wezmę. Wiedziałem, że tu przyjdzie. No. Zlagowała się czy co? Ja cię kręcę, no. Dobra, idź. No! Ja cię kręcę, no. No, zlagowana była po prostu. Tak powiedzmy. Ja pamiętam, jak w to grałem kiedyś. No ten odcinek to juniorski nagrywał. Kojarzycie może takiego youtubera, nie? No to on właśnie nagrywał tą grę. Ja oglądałem jego odcinki akurat z Evil, no, no to można pos- powspominać te czasy.
Ja pierdzielę, ja muszę gdzieś indziej iść, bo ta zakonnica to gania. Się ciężko grało kiedyś, bo ta wersja była starsza akurat. Ciekawe, czy na iPhone'a też jest ta wersja, ale chyba nie. Albo może być też. Okej, mamy tą kartę, więc git. Jeny. Ona to nieźle potrafi przestraszyć. Ale dobra. Lecimy szybko. I niepotrzebnie ten korytarz usuwali akurat. Bo jak wyszła Evil Nun wersja jeden kropka jeden kropka pięć, nie? No to akurat musieli usunąć ten korytarz i to trochę popsuli, ale no... Każda wersja inna jest, no. Niestety. Pytanie, gdzie jest zakonnica teraz? Dobra. Ja się boję iść do góry, bo mi pewnie jumpscare'a zrobi. O, idealnie. Ale ja muszę szybciej obetnąć te skrzydła. Wychodź. Ja pierdzielę. Ja myślałam, że to zakonnica była, nie? Już tak mi serce stanęło. Dobra, postaram się tak bez przekleństw, ale ja akurat tak nie przeklinam. No ta gra jeszcze laguje, ja ci kręcę. No bo ja akurat nie używam takich mocnych przekleństw na odcinkach, no bo ja mogę mieć problemy, nie? Dlatego jakbyście odcinek nagrywał, nagrywali, to wam nie polecam przeklinać. Jedynie to takie drobne przekleństwo, to raczej się nic nie stanie akurat. Ale w życiu to już nieraz przeklinałem. Dobra. Wracamy do naszej gry, więc jest zakonnica.
No szybciej, no. A wiecie co, mam pomysł? Taki jeden. Puszczę tą kratę i zobaczymy, czy przyjdzie. Jednak a w tej wersji tak wkurza, jak ona nie przychodzi. Nie no, to są chyba jakieś jaja. Jakby jej nie było, no tak bym grę przeszedł. Że głowę gospa trzeba. Tego kozła znaleźć. Jakby. No weźcie sobie jaj nie róbcie, no gdzie ona jest? Ja p- bez niej to ja nie przejdę tej gry. Dzięki. Dobra. Nie no, nie gadajcie, że ona zniknęła, no. Ja chyba usuwam tą wersję, bo się nie da. No bo minuty odcinka lecą, ja walę, no gdzie ona jest? Jak ja tego nienawidzę, jak jej nie ma po prostu. Już prawie całą szkołę ominąłem, to już jej nie ma. No niech sobie jaj nie, rób, nie robią. No trzy na trzy, no. A, no wiedziałem, że... Wiecie co, dam się zabić. No. ch- Czekajcie, ja mogę jej klucz wziąć? No co jest?
Zakonnico, proszę cię. A dobra, mam pomysł. Mam pomysł. Patrzcie. Ja specjalnie zginę, żeby ona się odbagowała. Ja chyba sobie starszą wersję Evil Nun pobiorę jeden kropka jeden kropka pięć albo jeden kropka jeden kropka sześć mogę pobrać, ale nie wiem. No jakim cudem ona się zbagowała po pierwsze? Mnie to teraz ciekawi. Chciałem ją tylko ominąć, a ona od razu. O, dobra, obudziła się. To był dobry pomysł, żeby zginąć specjalnie. Dobra, niech biegnie za mną. Szybko polecę. Do tej szafki. Dobra. Poczekamy, jak pójdzie, jak pójdzie się modlić. Dobrze. Ej, mogę poczekać. Bierzemy safety. No i przeszliśmy tą grę. Widzowie, udało się. Jest! Jest! Mamy to! Masterki mamy. I... No i dzięki, widzowie, jak obejrzeliście ten film. I nara.